Jak masz na imię i skąd jesteś?
Mam na imię Martyna, jestem z Zielonej Góry.
Martyna, a możesz uczyć mnie słowo albo zdanie po polsku?
Dobrze, nauczę cię zdania po polsku związanego z moim miastem.
Okej. Okej.
Będziesz musiał powiedzieć: Falubaz Zielona Góra, najlepszy klub żużlowy.
Falubaz Zielona Góra, najlepszy klub na świecie?
Żużlowy.
Najlepszy klub żużlowy.
Brawo, pięknie.
<laughs> Okej, i też chcę pytać, co lubisz tutaj w Polsce? Co podoba się tutaj w Polsce?
Myślę, że klimat.
Klimat.
Nie jest ani za ciepło, ani za zimno, bo ja niekoniecznie lubię, jak jest za ciepło.
Okej.
I tu jest tak, ale jeszcze będzie ciepło, jeszcze będzie cieplej, będzie idealnie.
Dla mnie zimno, ale okej. Może. <laughs> Ciepło.
Tak.
Idealnie, okej. I też chcę pytać, a co jest najważniejsze dla ciebie w życiu?
Moi przyjaciele i rodzina.
Okej.
Tak.
I ostatnie pytanie. Ja jestem z Afryki i chcę pytać, co wiesz o Afryce? Ostatnie pytanie.
Że... Jeju. Nie, zapomniałam nazwy tego.
Ale Afryka, wiesz, tam jest kontynent i no, <laughs> tak.
Nie, no tak, no. No tak, wiem, oczywiście, oczywiście. No na pewno mamy... O. Maroko na przykład, tak, Maroko.
Maroko, tak, Maroko jest tam.
W Maroko jeżdżą często na kładach.
Aha, byłaś tam?
Tyle.
No.
Nie byłam niestety, niestety nie.
Okej. Mam nadzieję, że ty będziesz może na wakacje i będziesz wiedział.
Ja też mam nadzieję, tak. Mam nadzieję, że kiedyś dam radę odwiedzić.
Dobra, i jeśli ty też masz pytanie do mnie, możesz pytać, jeśli masz.
Co ci się podoba w naszym kraju?
Dla mnie tutaj infrastruktura jest, infrastruktura po polsku to jest, to jest fajne tutaj.
Mhm.
I też dziewczyny są ładne też.
<laughs> Polskie dziewczyny!
Tak. Pierogi też mi podoba.
O, pierogi, najlepsze polskie danie.
<laughs> Tak, i ja mogę tak powiedzieć. <laughs> I dzięki.
Super.
To było wszystko.
Ja też również dziękuję.
High five.
Dzięki.